Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym się w zasadzie pochwalić e, takimi ciekawymi czterema jednodniówkami, które zostały wydane w Lubartowie e, krótko po drugiej wojnie światowej. Dzisiejsza audycja się nazywa Czempiń Lubartów i za chwilę wytłumaczę, skąd właśnie te dwie nazwy w tytule. E, oczywiście bardzo lubię jeździć na giełdy staroci. W Poznaniu przy e, ulicy Szwajcarskiej jest raz w miesiącu e, giełda staroci, e, to się nazywa na M jeden i tam w zasadzie z Wielkopolski najwięcej jest wystawców, ale, ale oczywiście przyjeżdżają też ludzie z większych odległości i tam od pana z Czempinia, który jest młodym regionalistą czempińskim, nabyłem gazety, tak wspomniałem, cztery, które należały kiedyś do pana Czesława Przygodzkiego, który był regionalistą Czempinia. Urodził się w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, w trzydziestym ósmym roku został magistrem filozofii i y, później uczył w szkołach, czyli był, jak można by powiedzieć, przedwojennym starym nauczycielem. Y, uczył języka polskiego, uczył historii, uczył historii sztuki. No, muszę powiedzieć, że miał ogromne zainteresowania. Y, y, był bibliofilem, zbierał stare książki, zbierał znaczki, y, y, wykonywał i wydał prawie osiemdziesiąt ekslibrysów, a o jego zasługach dla Czempinia niech świadczy to, że biblioteka publiczna w Czempiniu jest imienia Czesława Przygodzkiego. I tak w zasadzie sobie mówię, że chyba w moich zbiorach zacznę kolekcjonować wiedzę o starych przedwojennych nauczycielach, ponieważ to byli ludzie, instytucje, oni byli wielu umiejętności, mieli wiele zainteresowań, a powiem szczerze, że pan Przygodzki jeszcze na dodatek miał taki bardzo ciekawy wątek, można by powiedzieć, związany z drugą wojną światową. Proszę sobie wyobrazić, że wiedząc, że jest poszukiwany, wiedząc, że okupanci chcieliby go, no myślę, że zgładzić jako polskiego inteligenta, przez cały okres wojny ukrywał się na terenie Czempinia w jakiejś skrytce, w jakimś letnim domku, który był niedaleko jego miejsca zamieszkania i, i, i całą tą wojnę, tak jak powiedzmy oglądamy czasami, że ktoś był ileś lat w obozie i powiedzmy przystosował się do tego życia, to on też, jakby to powiedzieć, obrał sobie plan, na pewno się dokształcał, na pewno prowadził ze sobą rozmowy, ale w zasadzie w samotności przetrwał przez cały okres drugiej wojny światowej niedaleko nas tu, Leszna, czyli po prostu w Czempiniu. Te, te Jednodniówki musiały go zainteresować, ponieważ no, ja lubię zaglądać w cudzą korespondencję i tutaj pan e, Przygodzki korespondował z panem Adamem e, Owsikowskim, który był e, chyba nauczycielem w szkole numer dwa w Lubartowie, ale był też prezesem Lubartowskiego Towarzystwa Kulturalnego. I tu proszę zobaczyć, jest takie pismo, że w sześćdziesiątym drugim roku w styczniu Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Lubartowskiej pisze do obywatela Czesława Przygodzkiego, Czempiń Rynek trzy, że księgarnia Dom Książki w Lubartowie przekazała list pana w sprawie jednodniówek. No i oczywiście zaoferowano mu tą najświeższą jednodniówkę, czyli zaoferowano mu tą sześćdziesiątego pierwszego roku i oczywiście jest informacja, że jakby chciał więcej, to jak zapłaci, to jeszcze mu przyślą resztę i tak mamy tutaj cztery te jednodniówki. One są bardzo ciekawe, ponieważ no nie ukrywajmy, że ta pierwsza została wydana w nakładzie trzech tysięcy sztuk, druga w nakładzie dwa i pół tysiąca sztuk, też bardzo fajna, bo pięćdziesiąty ósmy rok to bardzo dobry rocznik. Później następna w pięćdziesiątym dziewiątym również została wydana w ilości dwa i pół tysiąca sztuk, no a ta czwarta już tylko dwa tysiące. Także czasami mamy, jakby to powiedzieć, zamierzenie, że będzie więcej na to klientów, ale jest czasami trochę mniej. Jest ona naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Tak jak wspomniałem, w tej pierwszej jest wiele, wiele informacji. Tutaj sobie na przykład założyłem, że w numerze drugim jest bardzo ciekawy artykuł o zabytkowych mone-, o zabytkowych monetach w Lubartowskim Muzeum, co też powiedzmy w tamtych czasach, gdzie nie było internetu, nie było komputerów, to była bardzo istotna wiedza. No, treść tych jednodniówek jest bardzo ciekawa, tak jak wspomniałem, Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Lubartowskiej. W czwartym numerze na przykład bardzo ciekawe jest opisana wizyta generała Karola Świerczewskiego w Lubartowie, tego, który się kulom nie kłaniał. No dzisiaj jakby chcemy niektóre osoby wypisać z historii, ale no, nie ukrywam, że ja ucząc się historii Polski, to Karol Świerczewski na pewno w niej występował. To jest też tutaj wspomnienie. No i tutaj w tym ostatnim numerze z sześćdziesiątego pierwszego roku jest też bardzo ciekawe, bo na przykład jest informacja o plastykach amatorach. I gdyby ktoś się interesował, no to na pewno pojawiały się gdzieś na rynku obrazy i tu są wymienione nazwiska ludzi, którzy właśnie w Lubartowie na ten, te, w tym temacie działali. A Lubartów to nieduża y, miejscowość, no leży nad y, rzeką Wieprz, ma obecnie dwadzieścia dwa tysiące mieszkańców, jest to dwadzieścia sześć kilometrów od Lublina, czyli też bardzo odległe od nas miejsca. No bardzo, bardzo stary Stare Miasto zostało założone w tysiąc pięćset czterdziestym trzecim roku i muszę powiedzieć, że też nie wiedziałem, ponieważ to miasto należało do rodziny Firlejów, które się herbo, miało herb Lewart i to miasto przez dwieście lat nazywało się Lewartów, a dopiero później zrobiono z tego Lubartów. Także no tutaj wspominam i ten Lubartów, który jest bardzo, bardzo daleko, i tego bardzo ciekawego człowieka, którego postaram się jeszcze wyśledzić troszeczkę jego działalność, ponieważ, tak jak wspomniałem, jego imienia pana Przygockiego jest biblioteka w Czempiniu. Pan Przygocki zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w wieku osiemdziesięciu czterech lat. Na pewno, że tak powiem, pozostawił po sobie liczny księgozbiór. Będę szukał ekslibrysów przez niego zrobionych, będę szukał książek, książek, które powiedzmy były w zasobie jego bibliotecznej, ponieważ dołączył w tym momencie do mojego, jakby to powiedzieć, takiego zbioru nauczycieli. Zawsze pierwszy to jest pan Leon Nowak, który był z Pudliszek, później z Rawicza. No tutaj mam pana Przygockiego. Już parę filmików o różnych przedwojennych nauczycielach, okresowych nauczycielach zrobiłem. Także myślę, że jest to też ciekawa gałąź, którą może uda mi się kiedyś zainteresować jakiegoś kolekcjonera, hobbystę regionalnych informacji. Dziękuję.